Cześć! Muszę przyznać, że Smashing Machine to był bardzo interesujący seans. Głównie dlatego, że nieczęsto zdarza się, że oglądamy na ekranie aktora, co do którego w życiu nie przypuszczalibyśmy, że może się popisać jakąkolwiek dobrą grą aktorską. Z całym szacunkiem do Dwayne'a Johnsona, o nim można wiele powiedzieć, ale nie to, że jest dobrym aktorem. A przynajmniej do tej pory wydawało się, że nie jest dobrym aktorem. Tymczasem Smashing Machine prezentuje kreację, która potrafi zachwycić. Ja oglądając ten film czułem wręcz wewnętrzny dyskomfort, jakiś totalny dysonans, oglądając go na ekranie i czując, że mamy tu do czynienia z naprawdę niezłym aktorskim warsztatem. Spowodowało to zapewne wiele rzeczy, o których zaraz sobie tutaj opowiemy, ale ten seans chociażby dlatego jest intrygujący i uważam, że jeśli interesujecie się kinem, lubicie śledzić różnych aktorów, ich przemiany, to warto na to pójść do kina. Bo jeśli chodzi o sam film, to tak jak posiada on bardzo określoną, niezwykle charakterystyczną ścieżkę artystyczną i wyraźny, świadomy pomysł na sposób ukazania tej historii, tak z drugiej strony cały czas odnosiłem wrażenie, oglądając ten film, że czegoś tu brakuje, że brakuje tutaj mocniejszego uderzenia, że brakuje tutaj zawartości, że jest to film, który stara się złapać wiele różnych wątków, ale nie daje nam czasu i nie daje nam zawartości, aby w pełni z każdego z tych wątków się cieszyć, żeby go w pełni zrozumieć, żeby go w pełni posmakować.
Hello. And thank you to everyone for allowing me to be here today.
Dwayne Johnson wcielił się w Marka Kerra, bardzo znaną postać w świecie walk na ringu, w świecie wrestlingu. Jest to gość, który był przez wiele, wiele lat niezwyciężony, prawdziwa torpeda, prawdziwy młot, niszczący swoich przeciwników. No i niestety, jak to zwykle bywa w tego rodzaju historiach, ostatecznie do sromotnej porażki doszło. I cały film pokazuje nam, stara się zdekonstruować jego psychikę, jego wnętrze, pokazać, jak sobie radzi zarówno z wygraną, jak i z przegraną. Stara się nam pokazać jego relacje z swoją ukochaną kobietą, stara się nam pokazać relacje z różnymi jego przyjaciółmi, znajomymi. No i przede wszystkim też pokazuje jego wrestlingową drogę, gdy śledzimy kolejne potyczki na ringu. Zacznijmy może od najmocniejszej strony tego filmu, a właściwie są tutaj dwa elementy, które mógłbym pochwalić. Pierwsza to oczywiście jest gra aktorska Dwayne'a Johnsona. Chociaż mam wrażenie, że tutaj sporo nadrabia charakteryzacja. Już samo patrzenie na tego aktora, on w zasadzie Wiecie, on w zasadzie nie musi za dużo robić w tym kadrze. On wystarczy, że jest. I gdy na niego patrzymy, on wygląda na tyle charakterystycznie, na tyle magnetycznie, na tyle specyficznie, że samo patrzenie na niego już jest intrygujące. To troszkę tak, jakby mamy jakieś zdjęcie dokumentalne, na którym widzimy bardzo charakterystyczną postać.
I to zdjęcie jest fenomenalne, ale ono nie jest fenomenalne dlatego, że wiecie, jest piękne światło, że jest cudowne otoczenie, że fotograf popisał się jakimiś umiejętnościami. Nie. Ono jest charakterystyczne, bo ta postać, ten bohater na tym zdjęciu ma w sobie coś takiego intrygującego, że możemy się patrzeć w jego oczy, w jego twarz, chłonąć ją i podziwiać. I sam ten proces już jest satysfakcjonujący dla odbiorcy. Ja miałem dokładnie to wrażenie, oglądając Dwayne'a Johnsona w tej roli, że samo patrzenie na tą postać, on nie musiał za wiele grać. I swoją drogą on tam za dużo nie gra, nie ma tutaj bardzo dużo silnej ekspresji. I wystarczy, że on jest w tym kadrze, że przechodzi, że rozmawia z kimś, że się gdzieś patrzy, że coś rozmyśla. I to już jest intrygujące dla widza. I na to ma wpływ naprawdę świetna charakteryzacja tego bohatera, tej postaci. Acz faktem jest, że zdecydowanie widać, że Dwayne Johnson wyszedł tutaj poza sferę swojego komfortu, no bo wszyscy wiemy, w jakich filmach do tej pory grał. I byłbym bardzo nie fair, gdybym wszystkie jego atuty sprowadził tylko i wyłącznie do charakteryzacji. I tu jest drugi element, który świetnie wpłynął na jego grę aktorskie, grę aktorską, a według mnie jest to sposób poprowadzenia go na planie. Widać, że reżyser bardzo dobrze wiedział, co chce osiągnąć z tą konkretną postacią. Wiedział, jakie emocje ma ukazać na ekranie. Ta postać jest niesamowicie wrażliwa, jest delikatna, jest pełna intensywnych emocji, które stara się w sobie zamknąć w tej, wiecie, w tej masce potężnego wojownika wchodzącego na ring i spuszczającego łomot każdemu przeciwnikowi. A to zawsze doprowadzi do swego rodzaju tragedii. I tu do tej tragedii doprowadza w momencie, gdy dochodzi do tego zapalnika, a tym zapalnikiem jest jego pierwsza w historii przegrana. I wtedy te wszystkie emocje, które on kłębił w środku, które, które tłamsił, wybuchają. I muszę przyznać, że ta delikatność w kreacji tego bohatera jest bardzo interesująca w sposobie jego wypowiedzi, wysławiania się, w sposobie jego zachowania, jego poruszania się, jego dotyku. I w momencie, gdy dochodzi do wybuchu tych emocji, które się w nim gnieżdżą, do gwałtownych kłótni, to one tym mocniej wybuchają, tym mocniej w nas uderzają, dzięki temu, że stanowią świetny kontrast do tego subtelnego podejścia, które jest cały czas prezentowane. I określenie delikatność też nas płynnie przeprowadzi do drugiego atutu w tym filmie. Mianowicie chodzi o ogólną ścieżkę artystyczną, o takie emocjonalne podejście do prezentowania całej opowieści. Ono również jest bardzo delikatne. Ta opowieść to nie jest historia o wojownikach, którzy okładają się na ringu. Nie, to nie jest opowieść o efektownych ujęciach ze scen walki. To nie jest opowieść o twardzielach. Ten cały film, cała otoczka, cała atmosfera, która jest tutaj zbudowana, jest również niesamowicie delikatna. Odzwierciedla się to zarówno w sposobie, w jaki ci bohaterowie ze sobą rozmawiają. Bardzo dużo postaci mówi tu niezwykle spokojnie, statecznie. Te wybuchy emocjonalne, one istnieją tylko w trakcie intensywnych kłótni między głównym bohaterem a jego kobietą. To są jedyne momenty w zasadzie, gdy te emocje, gdy Podniesiony głos w ogóle egzystuje w sferze tego filmu. Ale poza tym, tak jak powiedziałem, wszyscy tutaj mówią w sposób stonowany. Dialogi podawane są niezwykle subtelnie. Dźwięki w tym filmie są niezwykle subtelne. W swoim wydźwięku takim artystycznym jest niezwykle interesującym podejściem, bo to nam bardzo mocno kontrastuje teoretycznie to, o czym ten film jest, czyli o wojowniku walczącym o zwycięstwo na ringu. Ale wbrew pozorom cały ten świat filmu jest przedstawiony niczym taka otulająca pierzynka. I tak z punktu widzenia artystycznego bardzo podoba mi się to podejście, bo ono jest oryginalne, ono jest nietypowe.
Let's fucking go.
Natomiast to, w czym ten film sobie według mnie nie radzi, to nie radzi sobie, to jest nawet trudne do uchwycenia, ale ja cały czas miałem wrażenie, że ten film, że tutaj brakuje zawartości. Że to jest film, w którym nie do końca można znaleźć pewien motyw przewodni tej historii, bo nie jest to film o walkach na ringu. Walki na ringu są wręcz tutaj sprowadzone na drugi plan, bym powiedział, nawet w sposobie ich prezentacji w kadrze. Te, te sceny są ograne tak niedbale wręcz. W większości kamera nawet nie wchodzi z naszymi bohaterami na ring. Wszystko jest ogrywane z zewnątrz, zza tych, wiecie, zza tych barierek, gdzieś od dołu, niewyraźnie. Jeśli chodzi o montaż tych scen walki, o oprawę też dźwiękową, one nie są mięsiste, one nie są mocne, to nie jest taki, wiecie, intensywny kopniak. Twórcy wszystkimi narzędziami dosłownie akcentują, że te potyczki nie są ważne w kontekście tego filmu. Mam troszkę problem również, jeśli chodzi o relację bardzo istotną w tym filmie między głównym bohaterem a jego e, dziewczyną. To jest relacja bardzo intensywna i to jest jedyna relacja, w której te emocje nagle wybuchają, w których dochodzi do tego kontrastu, o którym opowiadałem wcześniej. To jest relacja bardzo intensywna i sama w sobie jest według mnie dobrze napisana. Jest to typowa, toksyczna relacja, w której dwie osoby się kochają, ale równocześnie nienawidzą. Każda scena z nimi w roli głównej rozpoczyna się łagodnie. Mamy wrażenie, że wszystko układa się idealnie, ale wraz z każdym kolejnym dialogiem, każdą kolejną minutą czuć to rosnące napięcie między nimi, które wreszcie znajduje swój wentyl i właśnie wybucha jakąś gwałtowną akcją, gwałtowną kłótnią, gwałtownym wydarzeniem. Tak jak ta relacja jest napisana dobrze, tak nie do końca byłem w stanie zrozumieć, dlaczego tak się między nimi dzieje. Bo my jesteśmy rzuceni w sam środek tej relacji. My, nie, my, my poznajemy tych bohaterów, gdy oni już wiele, nie wiem, miesięcy, lat, ileś tam czasu ze sobą przebyli. I ta relacja już jest ukształtowana w ten sposób. Ja jako widz nie byłem w stanie zrozumieć, dlaczego tak jest. Nie zauważałem tam żadnej przemiany w tej relacji. Ona cały czas, wszystkie te sceny z nimi razem, z tą dwójką, były skonstruowane niemalże identycznie. I koniec końców można by powiedzieć, że jest to film po prostu o Marku Currym. Nie o koniecznie o jego potyczkach na ringu, niekoniecznie o jego relacjach, ale o jego wnętrzu, o jego psychice, o jego emocjach. I tak jak jest w tym dużo prawdy, bo ten film Bardzo dużo pokazuje nam jego na ekranie. Nawet niekoniecznie wykonującego jakieś interesujące czynności, czy wchodzącego w interesujące interakcje z innymi bohaterami, czy z całym światem przedstawionym, ale my po prostu go obserwujemy jego postać. To jest to moje nawiązanie do tego zdjęcia, o którym wam opowiadałem we wstępie. Że to jest film, który portretuje nam gdzieś w otoczeniu jego postać. Smutną często, melancholijną wręcz, taką bardzo niepewną, delikatną i my cały czas obserwujemy ten jego artystyczny wizerunek, ale niewiele wiele więcej się tutaj dzieje. I to prowadzi do kolejnego tutaj problemu, który zauważyłem, czyli do problemu z tempem. Za dużo tutaj widzimy tego zdjęcia głównego bohatera, a za mało tu widzimy filmu. Za mało tutaj jest interakcji tego bohatera z całym światem przedstawionym. I dlatego ta cała opowieść wydaje się niesamowicie monotonna w swoim wydźwięku, jednowymiarowa, pozbawiona jakichkolwiek niuansów. To jest film, który stara się opowiedzieć o wielu rzeczach, ale ta opowieść gdzieś nam ginie, gdzieś nam umyka jej sedno. Cały czas miałem wrażenie, że brakuje mu, mi tutaj czegoś, co by spoiło ten film, co by te wszystkie ujęcia, te kadry, te, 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 tą wizualną opowieść o tym bohaterze jakoś tak zebrało do kupy, mówiąc wprost i brutalnie. Żeby stworzyć z tego jakąś interesującą filmową materię. Jest tu jakaś iskierka, jest tu jakiś pomysł, ale zabrakło... I do czego by to porównać? Wyobraźcie sobie, że obserwujemy jakiś idealny, idealną zabawkę, idealny samochód, jakiś idealny przedmiot, świetnie, który się świetnie prezentuje, ale wszystko w nim jest takie niedokręcone. Te śrubki są poluzowane, nie ma tutaj czegoś, co by spajało wszystkie poszczególne elementy, które mają na siebie pomysł, które artystycznie są dobrze zrealizowane. I widać, że jest tu właśnie ta iskra filmowa. Ale te wszystkie elementy do siebie nie pasują, nie, nie są dobrze zmontowane ze sobą. Mimo wszystko cieszę się, że obejrzałem ten film. Jestem pełen podziwu dla Dwayne'a Johnsona, że udało mu się wyjść poza swoją strefę komfortu. Nigdy w życiu nie przypuszczałbym go o, o chęć nawet zagrania w tego typu filmie. Widać, że wraz z wiekiem zaczyna, troszkę zaczynają mu się priorytety zmieniać i dobrze. Pokazuje to też bardzo fajnie, że nie do końca szufladkowanie aktorów jest czymś dobrym, mimo że od tego nigdy nie uciekniemy. Zresztą ostatnia rola, o której mógłbym w ten sposób powiedzieć, acz która była dużo, dużo lepsza, to był przecież pokaz Roberta Downey juniora w Oppenheimerze, no nie? Też mieliśmy tam aktora, który był już bardzo mocno zaszufladkowany przez swoje role w Marvelach i tak dalej, ale tam pokazał, że potrafi wyśmienicie zagrać. I tego typu kreacje, odchodzące od normy, bardzo przyjemnie się ogląda i bardzo fajnie jest widzieć różny, różnych aktorów, którzy nagle pokazują, że jednak potrafią zagrać. I chociażby dlatego ten seans sprawił mi wiele frajdy. Ale jest to film, który ma sporo problemów, mimo wszystko. Tym niemniej nie będę wam odradzał wizyty w kinie, bo uważam, że można na tym filmie się naprawdę fajnie pobawić i jest to dzieło Z pewnością samoświadome, z intrygującą ścieżką artystyczną. Szkoda tylko, że wiele elementów innych nie zadziałało.